Witam serdecznie i zapraszam na pyszne, świąteczne babeczki. Są w sam raz do koszyczka, bo malutkie, a także ładnie prezentują się na stole. Serdecznie polecam ten przepis i zapraszam Was do polubienia mojego kanału i moich filmów. Przepis na składniki na babeczki znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. I zaczynamy przygotowanie babeczek. Tutaj mam taką formę silikonową na sześć babeczek i właśnie z tej formy będę korzystać. Formę wysmarowałam delikatnie masłem, można też ją natłuścić olejem. Chodzi o to, żeby po prostu babeczki potem dobrze wyskakiwały z tej formy. Zaczynam od tego, że przygotowuję sobie składniki. Tutaj mam dwa jajka, wbijam je od razu do misy miksera, dodaję odrobinę soli i miksuję po prostu te jajka na biały puch. Potem będę dodawała do tego cukier, ale to po kolei. W międzyczasie, gdy ubijają się jajka, będę potrzebowała skórki z cytryny. Pamiętajcie o tym, żeby skórkę z cytryny dobrze wyczyścić i sparzyć. I wtedy trzeba ją zetrzeć i przyda się nam do ciasta. Oprócz tego będę potrzebowała jeszcze sok z cytryny, około dwie łyżeczki. Następne składniki do naszych babeczek to szklanka mleka, pół szklanki cukru drobnego i pół szklanki masła roztopionego lub oleju, a także olejek śmietankowy lub waniliowy oraz łyżeczka proszku do pieczenia. Kolejny składnik to mąka. Potrzebuję dwie szklanki mąki pszennej i pół szklanki mąki ziemniaczanej. I to wszystko przesiewam przez sitko.
Gdy jajka już się w miarę dobrze ubiły, zaczynam dodawać cukier. Cukier dodaję stopniowo, aż do wykończenia składników. I jeszcze przez jakiś czas ubijam, tak aby cukier się rozpuścił. Zwiększam też obroty miksera. Równie dobrze możecie to zrobić trzepaczką lub zwykłym mikserem. Gdy cukier się rozpuścił, zaczynam stopniowo dodawać odrobinę masła i odrobinę mleka i tak na przemian, aż wykończę wszystkie składniki. Potem dodaję sok z cytryny, dodaję skórkę z cytryny i również olejek. Ubite jajka wraz z mlekiem i masłem mogą wydawać się za rzadkie, ale takie właśnie mają być, bo potem dodajemy mąkę i mąka wszystko ładnie zagęści. Następnie ściągam misę z miksera i teraz trzeba to wymieszać ręcznie. Albo taką szkapółką silikonową, albo trzepaczką. Ja zamieniłam na trzepaczkę, ponieważ lepiej się wszystko mieszało. Mąkę dodaję stopniowo. Jak widać na filmie, ciasto jest dużo gęściejsze niż na samym początku. I takie właśnie ma być. I teraz przystępuję do wykładania ciasta do foremki. Ciasto wykładam na około dwie trzecie wysokości foremki, ponieważ będzie rosło i będą powstawały takie góreczki. I jeżeli jest problem z rozłożeniem tego ciasta, można pomóc sobie wykałaczką. Wtedy równomiernie rozprowadza się to ciasto po całej foremce.
W czasie, gdy przekładam ciasto do foremki, nagrzałam już piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni z termobiegiem góra-dół. I pamiętajcie o tym, że piekarnik musi być wcześniej nagrzany, ponieważ potem babeczki nie wyrosną. I tak przygotowane babeczki piekę przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut w stu osiemdziesięciu stopniach, grzanie góra-dół, termoobieg. Tutaj już pokazuję gotowe, upieczone babeczki. I tutaj pokazuję, jak można ozdobić takie babeczki. Oczywiście wybór należy do Was, Wy możecie je ozdobić w różne sposoby. Ja zrobiłam najprostszy z możliwych lukier, po prostu na bazie soku z cytryny i cukru pudru. Wymieszałam do odpowiedniej konsystencji. Jeżeli jest lukier za rzadki, trzeba dodać więcej cukru pudru, jeżeli za gęsty, więcej soku z cytryny. Oprócz tego jeszcze roztopiłam czekoladę w kąpieli wodnej i parę babeczek polałam czekoladą, a resztę posypałam cukrem pudrem. Można również je dużo ładniej ozdobić już na świątecznie, jakieś ozdoby świąteczne można poprzyczepiać do lukru. Ja zrobiłam po prostu takie proste babeczki, i które nie potrzebują według mnie żadnych ozdób.
Tak jak wcześniej wspomniałam, można też dodać jakieś tam ozdoby. Ja znalazłam jeszcze takie kuleczki czekoladowe i też posypałam te, które są z czekoladą, wiórkami kokosowymi. To już zależy od Was, jak ozdobicie. Jeżeli macie ochotę upiec większą babkę w większej formie, mam taki przepis na kanale i serdecznie zapraszam. Tam jest również podany przepis w opisie pod filmem i ta babka duża naprawdę też jest smaczna, cytrynowa. A tutaj już mam gotowe babeczki, są pyszne, też smakują cytrynowo i są mięciutkie w środku i naprawdę godne polecenia. Także pozdrawiam Was serdecznie i polecam Wam ten przepis. Zapraszam Was do polubienia moich filmów, do subskrypcji, do oglądania kolejnych moich filmów. A ja się już z Wami żegnam i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia!